Czy ja mogę pominąć etap psychoterapeuty? Czy coach na tyle mi pomoże, że jeśli mam większe problemy, to powinnam jednak pójść do psychoterapeuty? Czy ja mogę to tak jakby ominąć i, i od razu udać się na spotkanie z trenerem?
To zależy, jakie cele i potrzeby skieruje Pani do coachingu i do coacha. Mogę sobie wyobrazić taką sytuację, w której ktoś zatrudnia coacha, żeby lepiej się ubierać i lepiej wyglądać, albo żeby dobrze realizować swoje cele sportowe, nawet na miarę amatorską. No na przykład stawię sobie taki cel, że w ciągu roku chcę uzyskać taką kondycję, żeby prze-, przebiec pół maratonu w jakimś tam dowolnym tempie. I w tym celu coach będzie niesłychanie pomocny, bo będzie oddziaływał też na warstwę motywacji, na warstwę psychologiczną, ale będzie też potrafił ustawić dobrze reżim treningowy. Czyli krótko mówiąc, taki coach przygotuje i psychologicznie, i motywacyjnie, i sprawnościowo, i, i kondycyjnie takiego klienta do, do przebiegnięcia półmaratonu. No i oczywiście mamy jasny wynik, tak? Jeżeli <clears throat> roz-, zaczynamy rozmowę w marcu, a mój klient w listopadzie przebiegnie skutecznie półmaratonu i po nim nie padnie, nie będzie miał takich zakwasów, że trzeba będzie pojechać do szpitala, tylko fajnie sobie stanie i odniesie sukces, to znaczy, że cele coachingu zostały spełnione. Ale ró-, ró-, równocześnie ten sam klient pewnie może czerpać wielki pożytek z psychoterapii i analizować swoje relacje natury miłosnej. Możemy sobie taką sytuację wyobrazić. Oczywiście, że tak.
Czyli te dwie metody mogą tak samo być stosowane jednocześnie i się uzupełniać.
Tak, pod warunkiem, że, że, że psychoterapeuta i coach po pierwsze się porozumieją z klientem, że nie będą sobie wchodzić w drogę i że jasno dookreślimy cele, które stawiamy przed każdym ze sposobów oddziaływań.
Mhm.
I w tym znaczeniu ja jako coach jestem skoncentrowany na tym, żeby mój klient efektywnie uzyskał sukces w postaci przebiegnięcia półmaratonu. Hej, stawiamy sobie termin do listopada, sprawdzamy, czy to jest możliwe. Słowem, postępujemy w takim myśleniu projektowym, tak? Czy to jest możliwe, czy to jest realistyczne, czy ten, czy ten klient ma takie możliwości, warunki. Coaching tutaj jest bardzo też, powtórzę to jeszcze, silnie zwymiarowany, więc będzie zachęcał klienta do tego, żeby sprawdzić, czy ten klient może to fizycznie zrobić, czy będzie miał tyle czasu, czy nie ma czterech bypassów i dwóch zawałów za sobą, co na to <laughs> jego lekarz kardiolog. Będzie, będzie sprawdzał wiele warunków granicznych. Jeżeli uznamy, że cele są możliwe do osiągnięcia, realistyczne, wystarczająco ambitne, ale też istnieją dowody motywacyjne, że klient je osiągnie i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy przystąpimy do pracy i te dwie ścieżki będą zupełnie rozdzielne. Tutaj będzie na psychoterapii sobie klient zajmował się swoim małżeństwem, a tu będzie ćwiczył swoje kompetencje w, w, w obszarze biegania. I to jest też jedna z różnic pomiędzy takimi głównymi szkołami psychoterapii i coachingu. Coaching pyta ciebie o to, jak chcesz się czuć, co chcesz tam osiągnąć. Psychoterapia częściej koncentruje się na badaniu przyczyn, potrzeb, na rozpoznawaniu tych potrzeb, a coaching je ma zrealizować, ma pomóc zrealizować te potrzeby.
Mhm. Nawiązując jeszcze do psychoterapii, um, jeśli chodzi o coaching, zastanawiam mnie, czy, bo to popularne bardzo ostatnio wyrażenie, kojarzy się raczej z grupą młodych, aktywnych osób, które chcą polepszyć coś w swoim życiu, to nie mają problemów swoich, ale chcą być bardziej wydajnymi i, i odnosić większe sukcesy w pracy.
Mhm.
Natomiast czy jest też forma coachingu, która, która rozwiązuje problemy takie, jak mają osoby, które udają się do psychoterapeuty?
Większość szkół terapeutycznych zajmuje się jednak przeszłością klienta. <clears throat> Badaniem tej przeszłości, źródeł i przyczyn różnych dysfunkcji, objawów czy zaburzeń, które przeżywa klient.
Mhm.
Są oczywiście takie podejścia psychoterapeutyczne jak terapia gestalt, czy terapia behawioralna poznawcza, czy poznawcza, czy w ogóle psychologia pozytywna, które są podobne do coachingu. Czyli są nastawione na działanie tu i teraz, na uzyskiwanie pewnych efektów. Ale zadaniem terapii jest jednak usuwanie dysfunkcji, problemów, objawów, które człowiekowi utrudniają życie. Zadaniem natomiast coachingu jest zmierzanie do coraz lepszych rezultatów, jest osiąganie sukcesów, jest, coaching jest niesłychanie wynikowy i nastawiony na wskaźniki i na pomiar tych wskaźników.